Przeraził się. Czekaj, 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 bo on dostał...
Śnieg.
Traumę ma, bo ostatnim razem ten... Traumę ma jeszcze.
Weź mu zmierz temperaturę.
4 stopnie.
O, mogę się cieplej ubrać. Zimno ci.
Ale w głowie ma 5,7. Dobra, o 6.
O, a źrenice mu reagują? Nie reagują, kurde.
Nie, i mają 5,3. Kurde.
Cholera, źrenice mają 5,3 stopnia.
O matko.
Bierz UV, latarkę
Już.
i EMF.
Latarka UV, zwykła latarka.
Będziesz zdjęcie robił. A kto będzie zdjęcie robił?
Na razie to zrozummy tam, zdjęcie dopiero potem, weź EMF-a jeszcze.
Dobra.
O Jezus, upadło mi. Dawaj mi.
Piękna rezydencja.
Aparat wywalmy stąd. No kurwa, znowu mi upadło, czekajcie.
2,000 years later.
To może Max weźmie EMF-a włączonego od razu, żeby...
Ale ja już mam książkę i docy.
Aha, no dobra. To może najpierw będę szedł z EMF-em.
Nie wiem, jak chcesz.
Najpierw EMF, a potem w miejscu ducha będziemy badać odciski.
Cholera, no dawno nie zmieniali tych lepów na muchy tu. Ale jedzenie mają świeże, nawet zobacz, nawet bazylia. Jeszcze nie uschła.
A, światła nie działają jak coś.
A korki wyjebał.
Mhm.
Już?
A na górze są korki, kurde.
No, najpierw sprawdźmy pierwsze piętro, znaczy parter, przepraszam.
To jest najraźniej najchłodniejsze pomieszczenie mające 12 stopni.
No.
I co? Tu też ma 12.
To cieplej niż na dworze.
Tak, to cieplej niż Miłosz jest.
No Miłosz, ty masz taką odwrotną gorączkę, bym powiedział. Ty masz wyziębienie, hipotermię.
Mówisz.
Twoje źrenice mają 5,3 stopnia.
A, to tam, norma. A zauważyłeś, Max, że nasze postacie, tak, nasze postacie mają bardzo słabą kondycję?
Wysapiecie?
Przebiegną 3 metry i padają.
No to pasuje do ciebie.
Gorzej niż my.
O, korki.
Nie no, bez przesady.
No. A włącz.
Miłosz, proszę cię, nie zapalaj wszędzie świateł, bo jak będziesz zapalał wszędzie światła, to korki znów wyjebie.
Dobra.
Bo jest taka mechanika.
Okej.
Mi się to nie podoba.
To zapalmy światło.
Kurwa, to nie tu, więc nie zapalajmy.
Dobra.
Grr.
A co jest tu?
Kibel.
To nie jest kibel.
Ło cholera.
3. Tutaj, w tę stronę. W stronę kartonów 3.
Ale strona kartonu, bo tu jest jeszcze jedno pomieszczenie.
Nie, tutaj, w tą stronę.
Ale widziałeś, on zrzucił płyn do mycia naczyń.
Przed nami. Z drzwi. W stronę drzwi. W stronę drzwi jest 3. Cały czas.
On zrzucił ten płyn.
Błyń.
Płyń.
Tutaj w tę stronę jest 3. W tę stronę.
To jest
On ruszył drzwiami?
Oho.
5 stopni jest pomieszczenie.
Oho.
Kto ma UV?
Ja. Już sprawdzam.
Świeć.
Tylko wyłączę tę latarkę sobie wyłączę.
Czekaj.
Drzwi nic.
Stawiam. Jak to się stawiało?
Ale nie... F.
Tutaj.
If.
Jak te docy się, też F.
Tak.
Tu nic, tu nic.
Ziu.
Przy drzwiach to zrób, przy drzwiach najlepiej.
Tylko przez te docy nic nie widzę.
Jak mam na drzwi?
Czekajcie. Coś jest?
Nie mogę na drzwi.
Nie, to jest lata, to jest
Przy drzwiach, przy
Mogę tak.
klamka.
drzwiach.
Czekaj.
O, jest! Jest odcisk palca, jest dłoń, patrzcie.
O cholera.
Mamy odciski palców.
Dobra, są odciski palców. Czekaj. Dowody.
Dziennik, dowody, odciski palców. To latarkę mogę wywalić, UV-kę. Ups, upadła mi.
Dobra, czyli mój odciski, dobra, odciski. O! Kurwa mać.
Co się stało?
No rzuca we mnie, ja się boję. Połóż książkę tutaj na tym.
Czym teraz? Power Lux. Położyłem, jest książka. Ło cholera. Fotowoltaika.
Gdzie jest książka położona?
No jest, tu leży gdzieś.
Ale gdzie?
Tu.
Się dół będzie się schylał.
Tu, ten w pokoju.
Co ty? No połóż mu tak.
Ostatnio słyszeliśmy, nie wiem, czy wtedy było, jak graliśmy na tej skarkowanej wersji, ale teraz normalnie słuchać, jak on pisze. Fajne, to jest fajne.
Słychać?
Dajmy docy.
No co wyłącz?
Normalnie bierze ołówek i słuchać, jak zapisuje.
Nie, dobrze były.
No.
Kamera gdzie jest?
Nie ma kamery, nikt nie wziął.
Dobra. Jest, no tu leży.
No.
No
A jest.
A, jest.
ślepy jesteś.
No. Mam problemy.
No włączaj.
Co włączyć? No kamera jest włączona.
No to co my tu stoimy?
Nie wiem, wy tu zamykacie mu drzwi. Chodźcie stąd.
Dobra, panie duchu, już się wynosimy ze składzika.
To ja z nim...
Aha, zostajesz Miłosz? No dobra, no to.
Nie, nie, nie.
No.
Tam jest najszybsze wyjście, idziemy. Dobra.
No, widać, duch nas nie lubi. To na pewno.
Nie, no bez przesady, nie jest źle.
No a jaki dobry gospodarz w ciebie napieprzał indeksem?
No może my...
No bo chciał, żebyśmy się nauczyli wszyscy tego. Możesz czytać nie umiemy.
A...
On nie wie tego. Jaki ma tam... Jaka aktywność w wariacie? A 5 tylko tam. O, orby są i otworzył drzwi. Ale ładnie otworzył drzwi, patrz.
Orby?
A wiesz, jak się otwiera drzwi? Banshee Hantu Obaka.
Spirit Box nie może być.
Spirit Box nie może być, no to to możemy wykreślić.
Mroźne temperatury mogą być.
IMF może być.
Ale nie...
Pismo ducha nie może być. Czyli DOC i IMF.
A skąd wiecie?
No bo jak zaznaczysz, to ci nie zaznacza wtedy nic ducha. O, zacznij sobie orby i ten, i odciski palców i sobie zobacz.
Czekaj, a może się popatrzymy na te docy. Kropyki.
Czyli mogą być mroźne temperatury, IMF poziom 5 i projektor DOTS.
Mogę... Nie ma Spirit Boxa?
Nie ma sensu brać.
To co, robimy zdjątko?
No. Znaczy Spirit Box może go striggerować, ale niekoniecznie on przyjdzie. Znaczy nie odezwie się.
Mhm.
A jak
Jak nasza
O.
się robiło zdjęcia?
psychika? Ej, bardzo szybko nam psychika spada ze 100 na 40.
Prawym chyba, albo lewym. Nie rób na razie.
Prawym się robi zdjęcie.
Idziemy.
Miłosz?
Ej, aktywność 10 miał teraz.
Spójrz się na mnie.
Patrzę.
No nie działa.
Bo w wozie nie można robić zdjęć.
Serio?
Tylko w domu.
Mhm.
Także nie rób, nie maluj, bo jest tylko 5 klisz.
O cholera.
No, mamy tylko 5 klisz.
Zdjęć nie klincz.
Klisza.
Ale ci powiem, że coś chujowo ustawili ten aparat. ISO 200? Kurwa, tu się nie zrobi zdjęcia, człowieku.
Idziemy tam, chodźcie.
Jeszcze tylko 100, 1 125, no. Cholera, no to nie jest do robienia zdjęć w nocy, no. Okej.
O, nic się nie stało.
Spokojnie.
Widziałem, jak tutaj przychodził chyba. Tak myślę.
No! Miłosz, czy ty musisz mi zasłaniać drogę, jak robię, będę chciał zrobić zdjęcia?
A przepraszam.
Zróbmy tak, będzie widać drzwi, jak będzie wchodził. Ile?
Co ile?
IMF, no nie widziałem, nie słyszałeś, ślepy, głuchy kurwa jesteś?
Nie, nie. No nic teraz nie było, no dosłownie, no.
Było.
Kurwa głuchy kurwa jesteś,
No to nie, u mnie nic nie było.
No co, wywołujemy tego ducha?
głuchy kurwa. Zamykaj te drzwi kurwa.
Oho. Wywołujemy ducha, czy nie?
Nie wiem.
No nie wiem.
Down, ba, da, down, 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 da, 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 da. Ej, ej, what? Cholera. Chyba mu się nie chce. O, o, o,
No.
3.
o.
3. Cały czas 3.
Pokręć się, może być więcej z tym.
Okej. Nie, cały czas 3 było.
<laughs> O, w twoim rogu jest. No bo w twoim rogu jest najwięcej tego. No idź kurwa tam. Wypierdalaj.
Nie, ja tam nie idę.
Duchu, jeżeli się nie pokaże, jesteś gej.
Duchu, jeżeli się nie pokaże, jesteś gej.
I jesteśmy w dupie.
A skąd wiesz?
A może jest gejem? No dobra.
Pokaż się.
Jezus! Ty mnie wystraszyłeś bardziej niż duch.
Zgaście, zgaście.
What's up? Can a low come up in your crib?
No nie wierzę.
Ja chyba...
Cholera, co to było? O.
To ty? O nie, tak, to ty.
Dobra, wracamy.
Okej.
Cholera.
No weźcie, może jeszcze będzie dowód, no co, już wracacie do wana?
Czekaj, no bo duch mi poluje, tak?
No przecież mnie zabił już.
Tak, ale od razu zaczął. Ale jakiego ma soundtracka fajnego.
One właśnie mają teraz fajne.
Co się tak...
Do widzenia. Dziękujemy.
Co te duchy się tak na ciebie uwzięły, panie Bastianie? Teraz tak, gdzie było wyjście?
<laughs>
Ale widzisz, jest gej.
A sprawdziliście, ale leciał wam Parazus czy nie?
Pokazał się.
Nie. Nie mogę znaleźć wyjścia.
Nie wiem, możemy strzelać, co to za...
Doc na pewno nie, bo się nie włączyło.
Jeszcze nie za...
Widzieliście? Nie włączyło się. No bo jak przechodził, nie włączyło się.
Nie mogę znaleźć tego cholernego wyjścia.
Docy nie było, nie było doców.
No nie włączyło się, jak on przechodził, ten duch. Ale przeniknął przez ścianę, bo mnie <laughs> złapał, jak byłem ten. Przez ścianę mnie złapał. Który przechodzi przez ścianę w ogóle?
Nie wiem.
Każdy.
Nie, nie, był tylko taki jeden. Hantu Obaka, czekaj.
Hantu i Obaka mogą być.
Zabił mnie.
Tak? Ojoj.
Kurwa, no nie mogę drzwi znaleźć. <laughs>
Miłosz? Wiesz, gdzie ty byłeś?
No.
Ty byłeś już przy wyjściu, to już otwierałeś drzwi, ale nie otworzyłeś ich.
Aha, nie mogłem drzwi otworzyć. Pewnie dlatego, że...
Którego strzelamy?
A co za...
No bo jeżeli by był Doc, to był Banshee, a na czym polegał Banshee?
Dobra,
Śpiewająca syrena, znana z tego, że śpiewa zwabi swoje ofiary. Wiadomo, że wybiera konkretną ofiarę, zanim zadaje śmiertelny cios. No, coś czuję, że to może być Banshee.
No dobra, to Banshee.
To zaznaczam.
Bo śpiewała nam ładnie, ładnie nam śpiewała.
Banshee.
Cześć Miłosz.
To co, ostatnie zdjątko.
Cześć.
I jedziemy. Właściwie ja jadę.